Witam na kanale PigeonPoland. Dzisiaj robię tutaj kolejny miks. Kolejny miks dla gołąbków na bazie maślanki. Wlewamy sobie maślaneczki tutaj do pojemnika. Poleję po ściance. Tak około, powiedzmy, szklanki. Może troszeczkę więcej takiej szklanki 330. I tutaj maślanka będzie dobrym wsparciem, jeśli chodzi o pierzenie. Maślanka jest bogata w witaminę D, jest źródłem fosforu, dostarcza również do organizmu dużej dawki witaminy K. Także myślę, że maślaneczka tutaj będzie dobrą bazą, jeśli o to chodzi. No i również tutaj zawiera witaminę B, A oraz D i minerały, tak? Ma minerały w sobie, więc ona ląduje tutaj jako baza. Jeżeli podobają Ci się moje filmy, zasubskrybuj mój kanał, by być na bieżąco. Kolejnym składnikiem naszego żółtego miksu, bo dzisiaj jest żółty miks, jest patison. Jeden taki patisonik myślę, że wystarczy. I patison tutaj zawiera potas, wapń, żelazo oraz magnez. Zawiera również dużo witaminy C, witaminy B1, B2 i karoten, tak? Czyli tutaj taki miksik sobie trafia. I tutaj ten patison, <clears throat> który jest dodany do miksu, działa dobrze na układ odpornościowy oraz na układ krążenia, czyli akurat tutaj może sobie znaleźć zastosowanie. Następnie dajemy pół takiego korzenia kurkumy, jako że kurkuma jest przeciwzapalna, mamy jesień, więc myślę, że tutaj kurkuma będzie też dobrze, dobrze wpływała na nasze gołębie. I kurkuma zawiera witaminy z grupy B, Jest również bogata w witaminę E i K, ale z mikroelementów również posiada wapń, żelazo, magnez, potas, fosfor, sód oraz cynk. Kolejny jest taki już delikatnie wysuszony przeze mnie, bo chciałem tutaj wysuszyć korzeń imbiru, który również jest bogaty w witaminę C, witaminę K oraz witaminę E i A również. I również posiada witaminy tutaj B1 oraz B2, kwas foliowy. I imbir nam tutaj wspiera funkcjonowanie układu pokarmowego, <clears throat> ale również wspiera układ odpornościowy. A jak wiadomo, wszystkie choroby biorą się od jelit i to nie jest jakiś mój wymysł, to jest po prostu stwierdzone, że jeśli w jelitach ta gospodarka jest taka dosyć słaba, to tutaj nasz organizm cały dostaje, że tak powiem, po dupie, kolokwialnie mówiąc. Kolejna tutaj w naszym miksie ląduje papryka żółta. Papryka żółta z tego względu, iż ona też zawiera dużo witaminy C oraz karotenoidy. Dużo, dużo beta-karotenu ma. No i również zawiera kwas foliowy, witaminę A, E, K i potas, mangan, żelazo oraz magnez. Także tutaj papryczkę sobie dajemy i ona również nam tutaj wspiera układ sercowo-naczyniowy. Papryka żółta działa dobrze na to, żeby te naczynia krwionośne się nie starzały zbyt szybko, żeby się nie zwapniały. Czyli po prostu, żeby cały czas wszystkie żyłki, tętniczki tutaj miały, że tak powiem, cały czas dobrą kondycję i były w jak najlepszym, że tak powiem, stanie, żeby gołąb jak najdłużej nam w hodowli tutaj trzymał się dosyć dobrze. Kolejne mam tutaj żółtko jaja kurzego, które również ląduje do naszego miksu.
I tutaj żółtko posiada również witaminę B, A, D, E oraz K. No i z mikroelementów żelazo, cynk, selen oraz cholinę, która potrzebna jest do prawidłowego funkcjonowania mózgu i żeby dobrze wpływała na pamięć, na proces uczenia się, koncentracji, to tutaj żółteczko nam się dobrze sprawdzi. No i przede wszystkim żółtko jaja tutaj wspiera nam, opóźnia jakieś tam choroby narządu wzroku, tak? Także ono sobie może tutaj śmiało wylądować. No i co jeszcze tam żółtko jaja zawiera? Żółtko jaja zawiera wapń, żelazo, potas, magnez, fosfor, sód oraz cynk. Mam tutaj wyciśnięty sok z cytryny, praktycznie cała cytryna. Ogólnie miks będzie taki delikatnie słodko-kwaśny. Także sok z cytryny. I tutaj cytryna jako antyoksydant oraz środek przeciwzapalny. Tutaj również ta cytryna nam wspiera, korzystnie działa na układ krwionośny. Także cytrynka, no i wiadomo, cytryna i wszystkie różne takie warzywa, owoce, które posiadają witaminę C, dobrze, korzystnie wpływają właśnie na układy krwionośne. Także cytryna, jak już tutaj powiedziałem, ma witaminę C, witaminę E, witaminy z grupy B oraz również beta-karoten. Zawiera potas, magnez, sód i żelazo. To mam to. I teraz dajemy sobie syrop z rokitnika. Kieliszek syropu. I tutaj on również ma witaminy z grupy B, witaminę E oraz C, karotenoidy. I z minerałów ma mangan, bor, żelazo, więc on tutaj sobie dobrze również wpłynie na stany zapalne przewodu pokarmowego, gdzieś jeśli się pojawiają.
Więc będzie korzystnie tutaj dla gołąbków, ale również jest jako przeciwutleniacz, więc on spowalnia ten rokitnik, procesy starzenia się organizmu. Kolejny będzie lądował tutaj miód wielokwiatowy. Trzeba go pierw podkręcić. O, udało mi się. Taka myślę, że łycha stołowa spokojnie może sobie wjechać. No i tutaj miód. Miód jako antybiotyk naturalny jest uznawany. Ten wielokwiat jest dosyć taki, no, że tak powiem, korzystnie wpływa. Działa właśnie przeciwbakteryjnie, przeciwgrzybicznie, przeciwwirusowo. Korzystnie również tutaj przeciw paciorkowcom, jeśli gdzieś się pojawiają, to również ma takie dobre działanie. No i działa na układ również krążeniowy, na serce. Wspiera tam walkę organizmu z przeziębieniami różnego rodzaju. Także i tutaj w miodzie również znajduje się witamina C. Ktoś może tutaj puknąć się w głowę, jak w miodzie może witamina C występować. Również występuje witamina B, B6, witamina B3, witamina B2 oraz witamina K. Następnym tutaj dodatkiem są orzechy nerkowca. Orzechy nerkowca. Z tego względu, że tutaj w nerkowcu mamy witaminę B6, która dobrze wpływa na układ nerwowy, układ odpornościowy. Działa również dobrze na metabolizm, na pamięć, koncentrację. I dobrze wpływa też na układ krwionośny, z tego względu, że wspiera produkcję czerwonych krwinek. I nerkowiec jest bogaty w witaminę C również, witaminę E, w niacynę, tiaminę, ryboflawinę, witaminę B6, kwas foliowy oraz witaminę K.
No i zawiera wapń, żelazo oraz sód, więc myślę, że to tutaj nerkowiec będzie też dobrym dodatkiem. No i troszeczkę wprowadzimy egzotyki dzisiaj do naszej mieszanki. Mam tutaj marakuję, którą też postanowiłem dać gołąbkom. Taka już dosyć mocno dojrzała ta marakuja. Taka już powiem, że tak nawet za bardzo troszeczkę przejrzała. I tutaj jeśli chodzi o marakuję, to również zawiera witaminę A, C, E, K, witaminy z grupy B oraz żelazo, magnez, fosfor, potas, sód, wapń i cynk. I tutaj marakuja korzystnie wpływa na serce, na układ krążeniowy, układ krwionośny. Również wzmacnia układ odpornościowy i jeśli gdzieś tam się pojawiają jakieś infekcje dróg oddechowych, to również ona fajnie tutaj działa. Fajnie sobie działa właśnie, bo bardzo, bardzo dobrze, że tak powiem, usprawnia pracę, tak, układu oddechowego. I tutaj jako następny składnik to jest taka, myślę, około 50 octu jabłkowego. Ja ocet również stosuję do poideł, ale tutaj w tym miksie będzie też dobrym składnikiem, jako że ocet ma właśnie właściwości przeciwbakteryjne. Również wspiera pracę serca. Także on tutaj sobie wjeżdża i wiem, że ocet jabłkowy jeszcze dobrze wpływa na skórę, na pióra, więc tutaj ocet jabłkowy, miód mi kapnął na obrus. Ocet jabłkowy sobie wjeżdża i jako taki dodatek pół szklanki oleju sobie też wjeżdża, żeby tutaj dla gołąbków łatwiej było się pierzyć.
Czy ja tu mam orzecha jeszcze kawałek? Żeby takie było wsparcie właśnie w pierzeniu dla gołąbków, żeby później nie było jakiegoś hejtu, że podczas pierzenia gołębie latają i w ogóle. Oczywiście pozdrawiam osobę, która komentowała i tutaj hejtowała. Ja moich gołębi nie ganiam. Absolutnie, ja otworzę im klapę. Jeśli sobie chcą, to sobie wychodzą latać. Jeśli nie chcą, to nie latają. Ale ogólnie w gołębniku praktycznie tylko zostaje mi jedna samiczka i samczyk zostawał. Aczkolwiek dzisiaj latał. Więc nie muszę ganiać swoich gołąbków. Wystarczy, że otworzę klapę i same sobie idą w powietrze i latają około pół godziny, 40 minut. Po 25 minutach próbuję je ściągnąć na gołębnik, ale nie kwapią się do tego. Dobra, wracając do tematu miksu, idę to sobie zmielić, za chwilę pokażę, jak to wygląda i co? No i odstawię to, żeby sobie to fajnie przeszło. I jutro gołąbki dostaną to do jedzonka. I tutaj miks wspierający odporność oraz <clears throat> wspierający tutaj nam oczy, pracę mózgu, wspierający układ sercowo-naczyniowy, układ immunologiczny mamy gotowy. Jest to sobie taki żółciutki miks. I teraz mówię, trzeba to odstawić do lodówki. Niech tutaj się składniczki nam zwiążą ładnie ze sobą. <clears throat> I wtedy gołąbki dostaną to na karmę. Będzie również tutaj materiał z tego, jak to sobie będzie wyglądało. Myślę, że przy tym miksie po prostu poleci zwykła pszenica i zwykła mieszanka, bo tutaj jest dosyć tych składników, znaczy składników, no minerałów, witamin, że raczej żadnego wzbogacania mieszanki nie będzie potrzeby stosować. No i dobra, ode mnie na dzisiaj tyle. Widzimy się w następnych materiałach. Dzięki za uwagę. PigeonPoland. Pozdrawiam.